Zaś ponaglenie z gazowni, ty weź coś z tym zrób, bo ja nie wytrzymam.
Drogie PGNiG. Wraz z małżonką sumiennie opłacaliśmy rachunki z naszej niskiej renty. Ciągły wzrost stawki za prąd, gaz i inne media jednak sprawił, że aby sprostać spłatom, wdrożyliśmy system, w którym raz w miesiącu wrzucamy wszystkie otrzymane rachunki do miski, a następnie losujemy jeden, z którym idziemy na pocztę i opłacamy. Staramy się, aby każdy biorący udział w losowaniu miał równe szanse na wygraną. Jeśli nie przestaną Państwo nękać nas ponagleniami, to jako organizator konkursu będę zmuszony wykreślić Państwa z udziału w przyszłych loteriach. Z poważaniem, Stefan Marcinkowski.